Rozdział dwunasty. Posłanie ich na świat po dwu i ponowne spotkanie. W tym czasie, po wstąpieniu jeszcze jednego dobrego człowieka do zakonu, wzrośli do liczby ośmiu. Wtedy święty Franciszek zebrał wszystkich do siebie, wiele mówił do nich o Królestwie Bożym, o pogardzie świata, o zaparciu własnej woli i o ujarzmieniu swego ciała. Podzielił ich na cztery części po dwu i rzekł do nich: Najdrożsi, idźcie po dwóch w różne strony świata, głosząc ludziom pokój i pokutę na odpuszczenie grzechów. Bądźcie cierpliwi w uciskach. Czujcie się bezpieczni, gdyż Pan wypełni swoją obietnicę. Pytającym odpowiadajcie pokornie, prześladującym błogosławcie, krzywdzącym was i ubliżającym dziękujcie, ponieważ ze względu na nich czeka nas Królestwo Wieczne. A oni z wielką radością i uciechą przyjęli rozkaz świętego posłuszeństwa i upadli kornie na ziemię przed świętym Franciszkiem. On zaś ściskając ich słodko i ze czcią mówił do każdego: zrzuć swą troskę na Pana, a On cię podtrzyma. Te słowa mówił zawsze, ile razy dawał jakimś braciom rozkaz przeniesienia. Wtedy brat Bernard z bratem Idzim obrali drogę w kierunku świętego Jakuba. Święty Franciszek z jednym towarzyszem obrał inną część świata, a reszta czterech otrzymało pozostałe części, także idąc po dwu. Ale po upływie krótkiego czasu święty Franciszek zapragnął widzieć ich wszystkich. Modlił się do Pana, który zgromadza rozproszonych z Izraela, ażeby raczył łaskawie zebrać ich wkrótce. Tak się też stało. Zaraz potem, zgodnie z jego pragnieniem, bez ludzkich zabiegów, równocześnie się zeszli, Bogu składając dziękczynienie. Oto zebrawszy się razem, bardzo radują się z widoku swego miłościwego pasterza i dziwują się, że zgromadziło ich jedno i to samo pragnienie powrotu do wspólnoty. Opowiadają o dobrach, jakich użyczył im miłosierny Pan, a za to, że czasem coś zaniedbali i byli niewdzięczni, proszą pokornie świętego Ojca o skarcenie i pokutę i chętnie ją przyjmują. Tak bowiem zwykli byli czynić zawsze, ilekroć przychodzili do Niego. Nie kryli przed Nim nawet najmniejszej myśli czy nawet odruchów. A kiedy wszystko wypełnili, co mieli nakazane, uważali się za sługi nieużyteczne.
Cała ta pierwsza szkoła świętego Franciszka odznaczała się tak wielką czystością duchową, że zupełnie nie wiedzieli, co to próżna radość z użytecznych, świętych i prawych uczynków, jakich dokonywali. Zaś święty ojciec, obejmując swych synów niezmierną miłością, przedstawiał im swoje zdanie i wskazywał na to, co Pan był mu objawił. Zaraz potem czterech innych dobrych i udatnych mężów przystąpiło do nich i poszło za świętym Bożym. Powstał wielki rozgłos wśród ludu i coraz dalej szerzyła się fama o mężu Bożym. Zapewne w owym czasie święty Franciszek i jego bracia przeżywali bardzo wielką radość i szczególne zadowolenie, gdy ktoś wiedziony Duchem Bożym przychodził celem przyjęcia habitu świętego zakonu, kimkolwiek i jakimkolwiek był on w ludzie chrześcijańskim. Wierzący, bogaty, biedny, szlachcic, plebejusz, lichy, miły, roztropny, prostaczek, kleryk, nieuczony czy laik. Dla ludzi świeckich to wszystko było przedmiotem wielkiego podziwu i przykładem pokory, pobudzającym ich do poprawy drogi życia i pokuty za grzechy. Żadna plebejskość ani żadne ubóstwo nie przeszkadzało im budować dzieło Boże w tych, których chciał zbudować Bóg, któremu podoba się przebywać z odrzuconymi przez świat i z prostaczkami. Rozdział trzynasty. Napisanie pierwszej reguły i jej zatwierdzenie. Wizja drzewa. Święty Franciszek, widząc, że Pan Bóg co dzień powiększał ich liczbę, napisał prosto i zwięźle, dla siebie i dla swoich braci, formy życia i regułę, używając głównie tekstów świętej Ewangelii, której doskonałości jedynie pożądał. Włączył też nieco innych wskazań, które były niezbędne do prowadzenia świętego życia we wspólnocie. Potem razem ze wszystkimi wspomnianymi braćmi przybył do Rzymu, bardzo pragnąc, aby mu pan papież Innocenty trzeci zatwierdził to, co był napisał. Właśnie w tym czasie był w Rzymie czcigodny biskup asyski imieniem Gwido, który we wszystkim honorował świętego Franciszka i jego wszystkich braci i szanował ich za szczególną miłość. Kiedy ujrzał świętego Franciszka i jego braci, poważnie zaniepokoił się ich przybyciem, bo nie znał jego przyczyny. Obawiał się, żeby nie zechcieli opuścić swej ojczyzny, w której Pan przez nich, sługi swoje, już zaczął sprawiać wielkie rzeczy. Bardzo cieszył się, że ma w swojej diecezji tych mężów, których wielce cenił za ich życie i obyczaje. Ale usłyszawszy o przyczynie ich przybycia i poznawszy ich zamiar, bardzo ucieszył się w Panu i obiecał im w tym poradzić i dopomóc. Oprócz tego święty Franciszek udał się do wielebnego pana biskupa sabińskiego imieniem Jan od świętego Pawła.
który wśród książąt i prałatów kurii rzymskiej znany był z tego, że gardził dobrami ziemskimi, a kochał niebieskie. On przyjął go łaskawie i z miłością i wielce poparł jego wolę i zamiar. Wszakże, ponieważ był człowiekiem przezornym i roztropnym, wypytywał go o różne rzeczy i radził, żeby przystał na życie monastyczne albo pustelnicze. Ale święty Franciszek, na ile potrafił, pokornie opierał się jego perswazji. Nie dlatego, żeby pogardzał tym, co mu radzono, ale dlatego, że afektywnie lgnął do czegoś innego, kierował się wyższym pragnieniem. Pan biskup podziwiał jego zapał i bojąc się, by nie zrezygnował z wielkiego zamierzenia, pokazywał mu bardziej szerokie drogi. Zniewolony jego stałością, przystał na jego prośby i potem już starał się popierać jego sprawy u pana papieża. Podówczas przewodził Kościołowi Bożemu pan papież Innocenty trzeci, mąż pełen chwały, a także bogaty w wiedzę, słynący wymową, gorliwy w trosce o sprawiedliwość w tym, czego wymagało pielęgnowanie wiary chrześcijańskiej. Gdy zapoznał się ze zdaniem mężów bożych, po uprzednim rozważeniu sprawy wyraził zgodę na ich prośbę i następnie zatwierdził. Udzielił im wiele zachęt i napomnień, po czym pobłogosławił świętemu Franciszkowi i jego braciom, mówiąc: Bracia, idźcie z Bogiem i jak was On raczy natchnąć, tak głoście wszystkim pokutę. A gdy wszechmocny Bóg pomnoży was w liczbę i łaskę, z radością donieście mi o tym, a ja wam udzielę więcej pozwoleń i bezpiecznie powierzę wam większe zadania. Naprawdę, gdziekolwiek święty Franciszek się udał, tam Pan był z nim, ciesząc go objawieniami, a dobrodziejstwami dodając otuchy. Pewnej nocy, kiedy głęboko zasnął, zobaczył, że idzie jakąś drogą, koło której rosło potężne drzewo. Drzewo piękne i silne, grube i bardzo wysokie. Gdy zbliżył się do niego i stojąc pod nim podziwiał jego piękno i wielkość, nagle zdarzyło się, że sam święty wyszedł na taką wysokość, iż dosięgnął czubka drzewa. Chwycił je rękami i bardzo łatwo nachylił ku ziemi. Rzeczywiście tak się stało. Kiedy pan Innocenty drzewo najbardziej na ziemi wyniosłe i wspaniałe, jak najbardziej łaskawie skłonił się ku jego prośbie i woli.
Rozdział czternasty. Powrót z Rzymu na Dolinę Spoletańską i zatrzymywanie się po drodze. Święty Franciszek ze swymi braćmi, ciesząc się bardzo z daru i łaski tak wielkiego Ojca i Pana, podziękował Bogu, który wynosi pokornych, a smutnych ocala. Natychmiast poszedł nawiedzić progi świętego Piotra, a po skończeniu modlitwy wyszedł z miasta. Obrał drogę ku Dolinie Spoletańskiej i podążył tam z towarzyszami. Po drodze rozprawiali ze sobą o licznych i wielkich dobrach, jakimi obdarzył ich Pan Najłaskawszy. Jak łaskawie zostali przyjęci przez wikariusza Chrystusowego, Pana i Ojca całego ludu chrześcijańskiego, jak mogą i powinni wypełniać Jego napomnienia i rozkazy, jak regułę, którą przyjęli, mają rzetelnie zachowywać i strzec jej nieodmiennie, jak wobec Najwyższego mają chodzić we wszelkiej świętości i religijności. Wreszcie, jak wzrastać w święte cnoty, aby ich życie i obyczaje stały się przykładem dla bliźnich. Podczas gdy oni, nowi uczniowie Chrystusa ze szkoły pokory, o tym rozprawiali, dużo dnia upłynęło i nastała późna godzina. Wtedy przybyli na miejsce samotne. Byli mocno zmęczeni drogą, a nie mogli znaleźć żadnej żywności, gdyż miejsce to było daleko od mieszkań ludzkich. Ale oto za sprawą łaski Bożej spotkał się z nimi człowiek niosący w ręce chleb. Dał go im i odszedł. A że go nie znali, dziwowali się w swych sercach, a jeden drugiego pobożnie napominał, żeby więcej zaufać miłosierdziu Bożemu. Spożywszy pokarm i niemało się nim pokrzepiwszy, przybyli do pewnego miejsca blisko miasta Orte i tam zatrzymali się prawie przez piętnaście dni. Niektórzy z nich chodzili do miasta w poszukiwaniu koniecznego pożywienia. To niewiele, co uprosili od drzwi do drzwi, przynosili do braci i spożywali wspólnie, z dziękczynieniem i radością serca. Tego, co im zostało, nie mieli komu dać, więc spożywali to następnego dnia. W tym celu przechowywali resztki w grobowcu, w którym niegdyś były ciała zmarłych, a teraz stał wolny. Owo miejsce było puste i odludne. Rzadko kto tam przychodził, albo i nikt wcale. Cieszyli się wielką radością, jako że nie mieli na oku ani nie pożądali niczego takiego, co by im sprawiało przyjemność próżną czy cielesną. Dlatego obcowali tam ze świętym ubóstwem. Czerpali wielką pociechę z braku tego wszystkiego, co światowe. Jak tam byli, tak decydowali się trwać przy nim zawsze i wszędzie.
Pozbywszy się wszelkiej troski o sprawy ziemskie, radowali się jedynie pociechą boską. Nie wstrząsani żadnymi troskami, nie szarpani żadnymi pokusami, postanawiali i utwierdzali się w postanowieniu, by nigdy ubóstwa nie opuścić. Urok tego miejsca mógł łatwo osłabić zapał ich ducha. Wprawdzie nie poddawali się mu uczuciowo, ale żeby nie przywiązać się czy to do pragnienia dłuższego pobytu, czy choćby do czegoś na zewnątrz własnego, opuścili to miejsce. Idąc za szczęsnym swym ojcem, weszli wówczas w Dolinę Spoletańską. Jako prawdziwi miłośnicy sprawiedliwości rozprawiali między sobą, czy winni przebywać między ludźmi, czy udać się na miejsce samotne. Ale święty Franciszek, który nie ufał własnej swej przemyślności, ale wszystkie sprawy popierał świętą modlitwą, zdecydował, żeby nie żyć samemu sobie, ale dla tego, który umarł za wszystkich. Był bowiem świadomy, że został posłany po to, aby zdobywać Bogu dusze, które diabeł usiłował porwać. Rozdział piętnasty. Sława świętego Franciszka, nawrócenie wielu do Boga, nazwa nowego zakonu, kształtowanie ducha zakonnego. Franciszek jako mężny rycerz Chrystusa krążył po miastach i grodach, wieszcząc Królestwo Boże, głosząc pokój, ucząc zbawienia i pokuty na odpuszczenie grzechów. Nie w przekonywających słowach mądrości ludzkiej, ale w nauce i mocy ducha. Mając upoważnienie apostolskie, działał we wszystkim otwarcie, bez żadnej obłudy, bez żadnych zwodniczych pochlebstw. Niczyich grzechów nie głaskał, ale w nie uderzał. Nie pobłażał życiu grzeszników, ale je ostro karcił, ponieważ najpierw sam wykonywał to, co innym zalecał. Nie lękał się nagany, mówił prawdę bardzo szczerze, tak, że nawet mężowie wykształceni, cieszący się sławą i godnością, podziwiali jego kazania i przejmowali się zbożną bojaźnią w jego obecności. Biegli mężczyźni, biegły i kobiety, śpieszyli księża i przybywali zakonnicy, ażeby widzieć i słyszeć świętego Bożego, który wszystkim wydawał się człowiekiem z innego świata. Ludzie każdego wieku i każdej płci podążali, by zobaczyć dziwy, jakich właśnie Pan dokonywał na świecie przez swojego sługę. Zaprawdę w owym czasie wydawało się, że poprzez obecność świętego Franciszka, czy poprzez jego sławę jakieś nowe światło spłynęło z nieba na ziemię, rozpraszając wszystką pomrokę ciemności, jaka zalegała prawie cały kraj. Tak, że mało kto wiedział, jaki obrać kierunek. Prawie wszystkich pochłaniała otchłań zapomnienia o Bogu i gnuśne zaniedbanie Jego przykazań. Tak, że zaledwie czasem ktoś kiedyś otrząsnął się był z dawnych i zastarzałych złości.
Promieniował jak gwiazda błyszcząca w ciemności w nocy, jak zaranie rozciągnięte ponad mrokami. I stało się, że wkrótce wygląd całej prowincji zmienił się i wszędzie nabrał bardziej radosnego widoku po zrzuceniu pierwotnego brudu. Uprzednia susza ustąpiła i szybko urósł zasiew na spalonym polu. Także nieuprawna winnica zaczęła puszczać pączek woni pańskiej, a wydawszy z siebie kwiaty słodkości, zrodziła również owoc czci i godności. Wszędzie rozbrzmiewało dziękczynienie i chwalba, a wielu zaniechało trosk światowych i pod wpływem życia i nauki świętego ojca Franciszka nabywało poznania siebie i zapragnęło miłości i czci dla Stwórcy. Wielu z ludu, szlachcice i plebejusze, duchowni i świeccy, dotknięci tchnieniem Bożym, zaczęli garnąć się do świętego Franciszka, pragnąc na stałe walczyć pod jego wodzą i kierownictwem. Święty Boży, jak rzeka pełna łaski niebieskiej, zraszał ich wszystkich deszczem charyzmatów, a role ich serca zdobił kwiatami cnót. Oto wyborny mistrz. Na jego wezwanie odnawia się Kościół Chrystusowy, obydwojga płci i zwycięsko kroczą trzy wojska dążących do zbawienia, według jego wzoru, reguły i nauki. Wszystkim podał normę życia i wskazał drogę zbawienia odpowiednią dla każdego stanu. Obecnie trzeba zwrócić uwagę na stan, który on swoją miłością wskrzesił, jak i mocą profesji podtrzymał. Najpierw on sam założył zakon braci mniejszych i nadał mu tę nazwę. Mianowicie w regule pisało: i niech będą mniejsi. Kiedy rozważał to wyrażenie, rzekł: chcę, żeby ta wspólnota nazywała się Zakon Braci Mniejszych. Naprawdę mniejsi, jako że byli poddani wszystkim. Zawsze szukali nędznych miejsc pobytu i podejmowali się prac uważanych za poniżające. W ten sposób zasługiwali na mocne ugruntowanie w prawdziwej pokorze, a na tej szczęsnej dyspozycji rosła w nich duchowa budowla złożona ze wszystkich cnót. Zaprawdę na stałej podwalinie miłości powstała szlachetna budowla, w której żywe kamienie zgromadzone ze wszystkich stron świata utworzyły mieszkanie Ducha Świętego. O jakimże żarem miłości pałali ci nowi uczniowie Chrystusa. Jakież kwitło w nich ukochanie zbożnej wspólnoty.
Czy w jakimś miejscu zeszli się razem, czy spotkali się w drodze, jak to bywa, tam zaraz zażegał ich bodziec duchowej miłości i skłaniał do oznak prawdziwej przyjaźni, wyższej od wszelkiego zwykłego kochania. Czyste uściski, miłe uczucia, święty pocałunek, słodka rozmowa, skromny uśmiech, radosne wejrzenie, oko prawe, duch pokorny, język uprzejmy, odpowiedź grzeczna, tożsamość zdania, ochotna usługa i ręka niestrudzona. Skoro wzgardzili wszystkim, co ziemskie, i zupełnie wyzbyli się miłości własnej, wtedy całe uczucie miłości skierowali ku wspólnocie. Starali się poświęcić w tym celu, żeby zobopólnie zaspokajać potrzeby braci. Pragnęli się spotykać, a jeszcze bardziej pragnęli razem przebywać. Natomiast czymś ciężkim było dla nich oddzielenie od wspólnoty, gorzkim rozwód, przykrą rozłąka. Ale jako najbardziej posłuszni rycerze nie śmieli niczego przekładać ponad rozkazy posłuszeństwa. Zanim wykonali słowo posłuszeństwa, już przedtem byli gotowi do spełnienia rozkazu. Nie wiedzieli, co to dyskutować nad rozkazami, zarzucali wszelki sprzeciw, w każdych okolicznościach słuchali jakby na wyścigi. Naśladowcy najświętszego ubóstwa, bo nic nie mieli, do niczego nie lgnęli, stąd też niczego nie obawiali się stracić. Zadowalali się samą tuniką, czasem łataną od spodu i na wierzchu. Żadnego w niej zadbania, ale brzydota i lichota, iżby wyglądali w niej jak ukrzyżowani dla świata. Podpasani sznurem nosili liche portki. Mieli zbożny zamiar poprzestać na tym i nic więcej nie posiadać. Dlatego wszędzie byli bezpieczni. Nie wieszał ich strach, nie rozrywała troska. Oczekiwali dnia następnego bez żadnego zmartwienia. Nawet często, ponosząc wielki trud podróży, nie kłopotali się o nocleg, bo nieraz, gdy wśród tęgiego mrozu z konieczności zostali bez dachu nad głową, tulili się do komina albo całymi nocami chronili się pokornie w jaskiniach i grotach. Podczas dnia ci, którzy umieli, pracowali ręcznie, przebywając w domach dla trędowatych albo w innych godnych miejscach, służyli wszystkim pokornie i pobożnie. Nie podejmowali się takich prac, które byłyby powodem do zgorszenia, a tylko świętych i prawych, godziwych i pożytecznych. Wszystkich, z którymi się spotykali, pociągali przykładem do pokory i cierpliwości.
Taka zdobiła ich cnota cierpliwości, że woleli raczej tam przebywać, gdzie doznawali prześladowania swych ciał, aniżeli tam, gdzie mogliby cieszyć się względami świata na skutek uznania lub chwalenia ich świętości. Po wiele razy cierpieli zniewagi, doznawali przykrości, zdzierano z nich szaty, bito, wiązano, wtrącano do więzienia. Oni zaś nie chronili się pod niczyją opiekę, ale wszystko mężnie przetrzymali, a z ich ust słyszano jedynie chwalbę i dziękczynienie. Rzadko albo nigdy nie ustawali w chwaleniu Boga i modlitwie, wciąż rachując się z tego, co zrobili. Za dobre uczynki dziękowali Bogu, za zaniedbania i opieszałość żałowali i płakali. Jeżeli nie doświadczali zwykłego sobie ducha pobożności, to uważali, że Bóg ich opuścił. Chcąc trwać na modlitwie, posługiwali się jakimiś narzędziami. Niektórzy utrzymywali się na zawieszonych powrozach, by nie chwytała ich senność i nie wytrącała z modlitwy. Niektórzy zakładali żelazne obręcze, a niektórzy opasywali się drewnianymi ściskaczami. Jeśli kiedy naruszyli wstrzemięźliwość na skutek obfitości pokarmu lub napoju, jak to bywa, albo jeśli na skutek zmęczenia drogą przekroczyli umiar, choćby mało co, to jak najsurowiej karali się wielodniową abstynencją. Wreszcie tak wielką udręką starali się ujarzmić namiętności ciała, że często na bardzo zimnym mrozie nie wahali się obnażać, a także całe ciało krwawić kolcami cierni. Tak skrzętnie gardzili wszystkim, co ziemskie, że zaledwie przyjmowali to, co konieczne do życia. A wprawieni w długie obywanie się bez przyjemności cielesnej, nie bali się żadnych ostrości. W tym wszystkim zachowywali ze wszystkimi pokój i łagodność. Działali zawsze skromnie i pokojowo. Jak najbardziej unikali wszelkiego rodzaju zgorszeń. Mówili tylko w potrzebie, bez żartów i gadania po próżnicy. W całym ich życiu i zachowaniu nie można było znaleźć nic nieprzystojnego czy niegodziwego. Ich każdy czyn był ujęty w karby, każdy krok skromny, wszystkie zmysły tak umartwione, że zaledwie widzieli i słyszeli to, co uważali za konieczne. Oczy mieli spuszczone ku ziemi, a duchem przebywali w niebie. Nie miała w nich miejsca żadna zazdrość, żadna, żadna zgorzkniałość, ale była w nich wielka zgoda, stały pokój, dziękczynienie i chwalba. To są probierze czcigodnego Ojca, za pomocą których kształtował nowych synów. Nie tylko słowem i językiem, ale jak najbardziej czynem i prawdą.